Witam. Dziś chciałem Wam pokazać kilka sytuacji, w jakiej moje rybki składają ikrę. Skupimy się tutaj na skalarach, bo to są moje ulubione rybki i to głównie dla nich prowadzę całe te akwarium. I to właśnie dzisiaj chciałem Wam pokazać chyba trzy pary, które podejmą się składania ikry. Pierwsza para jest to samiczka pomarańczka od Wiesława Smurzyńskiego wraz z samcem koi. Słuchajcie, odkąd nie ma tej żabienicy na środku, to już Wam pokazywałem, moje rybki mają różne problemy ze składaniem ikry. Wybierają sobie bardzo nietypowe miejsca do tego, żeby ją złożyć, bardzo ciekawe miejsca, bardzo ekwilibrystyczne miejsca, tak jak to teraz widzicie, do góry nogami sobie składa ta pomarańczka. No i takie miejsce jest w sumie fajne, bo jest to tuż przy wylocie z filtra, także no, jest tam dobry prąd wody, nie ma co się dziwić, że właśnie to miejsce wybierają. Teraz trochę z innego ujęcia, słuchajcie, z góry. No widać bardzo dużo ikry. Oczywiście te nagrania były robione jakiś czas temu. Nie będę ukrywał, że w grudniu, jeszcze w zeszłym roku. Dlatego jeszcze nie miałem nowego aparatu, więc nie było ładnych zbliżeń. A poza tym to jeszcze się uczę i tak. No dobra, ale wracając do tematu, słuchajcie, no tutaj widzimy, ile ikry złożyły i w jakim fajnym miejscu na takim kołku. Powiem szczerze, że pierwotnie, kiedy zakładałem to akwarium i umieszczałem sobie właśnie te tutaj korzeniowisko, to liczyłem na to, że będzie służyło właśnie za podkład do składania ikry. No i w końcu się doczekałem, w końcu złożyły na tym kawałku drewna ikrę. Wracając do tej pary, słuchajcie, samiec to jest już od samego początku, ale samiczka jest już od niedawna i powiem Wam szczerze, jak wszystkie wiesiowe ryby, bardzo bojowa. A tu możecie zobaczyć, jak zbrojniki czekają już na tę ikrę. Zobaczcie, gromadzą się już tutaj pod tym kołkiem, żeby za jakiś czas przypuścić atak. No tak kończy niestety większość ikry w moim akwarium. Zobaczcie, jaka to jest bojowa samiczka. Ona po prostu genialnie, mimo tego, że jest mała, mimo tego, że jest młoda, odgania po prostu wszystkie pozostałe ryby. Samiec tam się skupia na ikrze, on tam pogrozi, postroszy się, ale ta robi takie rajdy, wypady. A tu po prawej, zobaczcie, zbrojnik cały czas się zbliża. Zobaczymy, czy starczy jej siły, żeby przegonić go. A po prawej stronie widzimy Manukapuru, Redback Guyana.
które także będzie bohaterem tego filmu, ale to dopiero pod koniec. I to ciekawe właśnie z tym samcem, który teraz składa ikrę. Jest u mnie trochę nierównowaga, jest zachwiana proporcja między samicami i samcami w tym akwarium. Jest dużo więcej samic, no dlatego te chłopaki tam muszą, no powiedzmy się, wyrabiać przy samicach i składać nawet co 2 dni ikrę. A tu zobaczcie, samiczka zbrojnika coraz bliżej. Dla tych, którzy są niecierpliwi, powiem, że tej parze udało się obronić tą ikrę. Oczywiście do zmroku, do momentu, kiedy światło zgasło i nawet zbrojniki nie dały rady jej zjeść, kiedy było widno, kiedy ta para była w stanie pilnować. Co mnie cieszy, bo mam zamiar zostawić sobie tą samicę z tym samcem. Zresztą ja od samego początku chciałem, jak tylko widziałem, że Wiesiu rozmnaża te pomarańczki, to od razu mu powiedziałem, że będę chciał dla swojego samca taką i on powiedział, nie ma problemu, coś załatwimy. No i jest. Fajnie, bo chciałbym tą parę sobie zostawić, chciałbym, żeby ona składała tą ikrę. No i cieszy mnie to, że jest ta samiczka na tyle bojowa, że jest w stanie sobie poradzić po prostu. No nie to co z tymi moimi biednymi Rionanajami, które no niestety nie mają szczęścia, znaczy szczęścia, no nie mają zacięcia, nie mają takiego pazura do walki i one jak tylko składają ikrę, to po prostu jest zjadana na bieżąco, złożą ścieżkę ikry, że tak powiem, i same nawet ją zjadają. I tu właśnie mamy Rio Nanaje, moje najpiękniejsze ryby, no po prostu ukochane rybki. A pod spodem zobaczcie, pod nimi jest żabieniczka. Tak wyglądała, no nie będę kłamał, w grudniu chyba gdzieś tak koło świąt. Więc teraz już jest sporo większa. Ale widzicie, co to robią te Rio Nanaje. Składają już po raz drugi ikrę na tej Ludwigi, no na tych ich maleńkich listeczkach. No po prostu ja nie mogę się doczekać, aż ta żabienica urośnie na tyle, żeby one chociaż na tej żabienicy mogły złożyć, bo po prostu no to już jest aż, nie wiem, czy śmieszne, czy zabawne, w jakich miejscach te rybki po prostu szukają sobie do złożenia tej ikry. No te podkładki, które miałem z jednej i z drugiej strony, no to niestety się nie sprawdzają, ponieważ to sobie zajęła jedna para z jednej, druga para z drugiej, no i żadna inna para nie jest tam dopuszczona. Więc widzicie, z powodu tego, że jest zagęszczenia tych par, tych rybek jest za dużo, no te rybki są zmuszane do składania na czym popadnie.
I trzecia para, tym razem w roli głównej ten sam samiec, który składał na początku ikrę z tą pomarańczką i robił to równocześnie prawie że z ikrą tych właśnie Rio Nanajów. Jednego listka z tą ikrą odciąłem, zobaczycie go pod koniec filmu, a resztę sobie nadal pilnują. A tu zobaczcie, ten samiec dobrał się w drugą parę z Manukapuru Redback Guyana i składa z nią ikrę w równie ciekawym i nietypowym miejscu. Z ikry tej pary nic nie zostało, ale ta para utrzymała ikrę przez noc, a przynajmniej jej część, tam na liściu. I w sumie to postanowiłem zrobić test. Weźmiemy sobie kawałek tej ikry, jednego liścia i zobaczymy, czy uda się, żeby maluchy się wykluły. Niezawodny w takich sytuacjach kubeczek na mocz i narzędzia chirurgiczne. Ikra jest złożona w całkiem ciekawym miejscu, bo też przy samym wylocie z filtra, więc obieg wody tam jest. Ale postanowiłem zrobić test i przełożyć jednego liścia. Zobaczymy, czy uda mi się go odchować. Łapiemy za liścia, odcinamy go nożyczkami. Jak widzicie, samiec broni, no nie chce oddać, ale jeszcze tam na kilku listkach jest. Wkładamy to oczywiście do kubeczka, tak żeby nie wyciągnąć na powietrze, bo wiele osób sądzi, że ikra wyniesiona na powietrze to od razu jest ikra zepsuta. Także tym razem przełożymy to na zwyczajnie świecie w tym kubeczku, tak żeby nie dostała powietrza, żeby była cały czas w wodzie. I ikra ta trafi do kojca, którego mamy po drugiej stronie akwarium. Jak wiecie, z tej strony znajduje się kojec. Wywaliłem już z niego te małe molinezje. Miały już blisko 3 tygodnie. Trochę podrosły. A już teraz niech se radzą same. A w tym kojcu znajduje się już jeden listek z ikrą Rio Nanai. A teraz dołożymy jeszcze tego listka.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, przy okazji można zobaczyć, jaki tu jest ruch wody, bo ten listek powinien sobie pływać. Dobra, zobaczymy za jakiś czas, czy coś z tego będzie. Udało się złapać. O, tu jest jedna z tych małych molinezji, co ją wypuściłem. Jak widać, żyje sobie. Także ja przeprowadzę test, zobaczymy, czy w tym akwarium uda się odchować jakieś maluchy. Będę Wam to na bieżąco pokazywał. A dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!